Za nami komentatorski turniej gry piłkarskiej FIFA. Rywalizacja toczyła się na dwóch płaszczyznach. Pierwsza na wirtualnym boisku sportowym, gdzie celem było strzelenie jak największej ilości bramek, a druga na komentowaniu przebiegu gry. Decydowała fachowość, dykcja, dynamika i wiele innych kwestii. Najlepsi komentatorzy wyłonieni zostali przez jury konkursowe.
Tutaj jest jedynie zdanie jury. Jeżeli ja wygrałem, jestem z tego bardzo dumny. Chociaż uważam, że zdobywca drugiego miejsca też bardzo, bardzo mu dobrze poszło. Siedząc przed telewizorem wydaje się to łatwe, że każdy by dał radę, ale jednak to tak nie jest. To trzeba umieć się nie powtarzać, trzeba, trzeba umieć mówić, rozumie pan, wyraźnie, głośno.
Zawsze lubiłem piłkę nożną, interesuję się nią, znam większość składów europejskich drużyn, więc nie, nie mam trudności z wymową niektórych nazwisk piłkarzy zagranicznych. I znam przepisy również piłki nożnej, więc komentowanie sprawia mi przyjemność i łatwość. Marzyłbym, żebym skomentować mecz Polska-Niemcy. No, to jest chyba marzenie każdego komentatora. Moim ulubionym komentatorem jest Mateusz Borek. No, będę właśnie śledził jego postępy. No, potrafi wprowadzić taki entuzjazm i emocje do, podczas komentowania spotkania.
Celem turnieju było zainteresowanie młodzieży tematyką sportową.
Najważniejsze są właśnie emocje, zabawa, prawda, na, przy takiego rodzaju e, rozgrywkach sportowych. Tutaj właśnie komentator, który zajął pierwsze miejsce, wyróżnił się właśnie fajnym, luźnym podejściem, dobrym humorem, dobrą zabawą, dobrą zabawę zapewnił nam jako, jako jury, a również osobom, które tutaj obserwowały całe widowisko.
Bardzo ciekawa inicjatywa, naprawdę ciekawy turniej, fajne nagrody. Wie-, wielu chłopaków mogło się pokazać z dobrej strony. Naprawdę jestem dumny z, z każdego, który wziął udział i myślę, że tak coś będzie częściej, ponieważ je, je, jest to jednak odbicie od tej monotonności.
Chodziło nam głównie o to, żeby krzewić w młodych ludziach takie postawy sportowe, prawda? Zdrową, fajną rywalizację, nawet na zasadach bardziej zabawy, równej, równej współpracy gry niż rywalizacji kto pierwszy, kto lepszy, prawda? Przede wszystkim zbliżają się Mistrzostwa Świata. Również było to takim jakby początkiem, zalążkiem do kibicowania.
Organizatorami było Centrum Kształcenia i Wychowania O H P w Tarnowie oraz Małopolska Telewizja imav. Najlepsi otrzymali nagrody rzeczowe oraz dyplomy. Usłyszeliśmy standardy muzyki gospel oraz utwory soul i pop w wykonaniu Johnson Ferry Baptist Chór z Marietty oraz tarnowskiego chóru G O S kropka P L.
Na scenie tarnowskiego rynku połączone zostały siły polskie i amerykańskie. Wcześniej jednak mierzyli się między innymi w meczu koszykówki.
Gościmy amerykańską młodzież e, ze stanu Georgia, z em, Mariety. E, Są to baptyści. Przyjechali tutaj do nas e, z koncertem. Amerykańska młodzież też bardzo chętnie uczestniczy e, w zajęciach z naszą młodzieżą. E, Byli już w czwartym liceum, w trzecim liceum, a dzisiaj są u nas. Gościmy ich e, w szkole, a teraz tutaj na hali Tosir odbywają się, będą za, za chwileczkę odbywać się tutaj zawody e, koszykówki, siatkówki.
Do Tarnowa przyjechała stuczterdziestoosobowa grupa z U S A. Ideą cyklicznych przyjazdów młodzieży amerykańskiej jest poznawanie historii Polski, kultury oraz mieszkańców. dwudziestego czwartego czerwca otwarte zostaną tarnowskie baseny. W ramach przygotowań do sezonu letniego ruszyły prace związane między innymi z modernizacją brodzików oraz nadbrzeży. Koszt wszystkich robót to suma ponad dwieście tysięcy złotych. Od dwudziestego siódmego czerwca każdy wtorek na pływalni na Górze Świętego Marcina oraz w Mościcach będzie kosztował zaledwie złotówkę. Zniżka obowiązywać będzie wszystkich uczniów, którzy przy zakupie biletu okażą ważną legitymację szkolną. Dotąd podpora Korony Kielce i jeden z najlepszych defensywnych pomocników w Ekstraklasie. Vlastimir Jovanović w poprzednim sezonie piłkarz Korony Kielce może w następnym sezonie grać w barwach Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. Bośniak sześć ostatnich lat spędził w Kielcach, gdzie rozegrał sto siedemdziesiąt spotkań, w których zdobył pięć bramek. Jovanović otrzymał zielone światło w kwestii szukania sobie nowego klubu, ponieważ Korona musi zrezygnować z piłkarzy, których kontrakty najbardziej obciążają klubowy budżet. Tę okazję może wykorzystać Termalica, która poważnie wzięła się za wzmocnienia drużyny. Przypomnijmy, że do zespołu dołączył słowacki skrzydłowy Dawid Guba i bramkarz Dariusz Trela. Nowym trenerem będzie Czesław Michniewicz. Piłkarze spotkają się w Niecieczy na pourlopowych zajęciach już w najbliższy poniedziałek. Żużlowcy Unii Tarnów podejmą na swoim torze bardzo mocną ekipę Stali Gorzów. Jaskółki w tym sezonie są głównym kandydatem do spadku, natomiast gorzowianie to faworyci tegorocznych rozgrywek o Mistrzostwo Polski. Tarnowscy żużlowcy pokazali jednak, że w trudnej dla nich sytuacji nie poddają się i będą walczyć. Dzięki ostatniemu zwycięstwu na torze w Tarnowie Jaskółki są na szóstym miejscu. Liderem jest Stal Gorzów. Początek spotkania na Stadionie Miejskim w Tarnowie Mościcach w niedzielę o godzinie dwudziestej.